Cześć, zapraszam do kolejnego poradnika z gry Medieval Dynasty. Tym razem opowiemy o największym błędzie, które popełniają gracze, o którym też mogą nawet nie wiedzieć. Więc przejdźmy po kolei. Wchodzimy sobie w zarządzanie, wchodzimy sobie w ostatnią rubrykę i tu mamy kontrolę potrzeb ludzi. Większość ludzi nawet nie wie, że coś takiego jest, a coś takiego istnieje. Tu mamy priorytety, w jakim tempie zużywają dane rzeczy, więc tutaj musisz sobie to powyłączać, ewentualnie zostawić to, co zużywają. Na przykład tutaj masz coś takiego jak, nie wiem, suszona ryba, pieczone mięso, takie podstawowe bardzo rzeczy. Na początku tylko to posiadasz, ewentualnie jakieś zupy, nie zupy początkowe. Tak samo musisz powyłączyć wszystkie te wina, nie wina, soki, no bo wtedy będą ci zjadać surowe rzeczy, które na przykład możesz przetworzyć i one dadzą ci wtedy dużo więcej punktów do na przykład potrzeb. A tak to zjedzą i surowe czy cokolwiek i będziesz po prostu mieć straty i potem się zdziwisz, że coś ci zniknęło. Tak samo jak sobie wejdziesz w te potrzeby, jest to samo z wodą. Czyli na przykład soki, nie soki, wina, zupy, nie zupy. Na przykład też owoce, które są bardzo ważne. I jeszcze ostatnią rzeczą, no jedną z najważniejszych, no bo to jest do budowania, czyli patyki, kłody, deski, to ci wtedy zużywają, zamiast na przykład drewna opałowego. Więc wydaje mi się, że to jest największy błąd i też niewiedza graczy, że po prostu nie sprawdzą każdej rubryki, albo stwierdzą, dobra, tutaj mamy ludzi, tu mamy domy, ok, no tu mamy pola, tu mamy jakieś zwierzęta, a tu, nieważne. <laughs> Dużo jest tutaj rzeczy, więc nie będziemy tego przeglądać. Więc wydaje mi się, że to jest największy błąd, który popełniają gracze w Medieval Dynasty. Daj znać, jaki twój jest największy błąd. I tyle. Dzięki za oglądanie.